Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Powracamy do kary i do przygotowania jedzonka dla naszej kochanej Alice i dla, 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 dla naszego y, Todda, y, grubasa, świnia Rosomana i wrzoda na zdrowym ciele organizmu narodu polskiego.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
<clears throat>
Life's funny. I lost my job because of androids. Then when I need somebody to take care of this goddamn house, what do I do? I go out and hire a fucking android. What a joke. Of course, androids are so fucking wonderful. They never fail. They're never tired. Never sad. They're so fucking perfect, they ruined my fucking life. What are you looking at? What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off. You should stop taking drugs, Todd. Sometimes you really scare me, Todd. Fucking bitch took off without a word. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! It's all your fault.
Daddy, no!
It's all your fucking fault!
O, żeż ty bydlaku. Ty bydlaku.
Get back here. Come back here! Come back here right now! Ah!
Przydałoby się zawiadomić jakiś mops.
It's all her fault. I know it's her fault. You stay there. Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time.
I
Took off without a word. I could have been happy. I could have had a family. But no!
to jest nasz rozkaz właśnie, żeby się nie ruszać.
Shit about how I felt.
I my możemy go spełnić. Teraz właśnie się poruszyłem. Widzicie, to jest właśnie ta czerwona diodka. Ona symbolizuje albo jakieś krytyczne uszkodzenie, albo jakąś niezgodność w systemie. I tutaj widzimy, to jest moment, w którym Kara staje się tak jakby, no staje się defektem w zasadzie, nie? Widzicie, właśnie cyfrowo łamie swoje bariery po prostu. W tym momencie tak jakby zaczęła myśleć samodzielnie. Chroń Alice, no bo zauważ, teraz e, no, poczuła, że, że to, co się dzieje, jest złe.
Did everything I could to make her happy. I just wasn't good enough for her!
Todd, please, I know you're angry, but...
You stay out of this, or you'll be next. Alice! Daddy's very mad!
I my oczywiście mogliśmy nic nie zrobić w zasadzie, nie?
Come on! Come here, you little brat!
I gra też by się potoczyła dalej.
Come out of there!
Nie chcecie sobie wyobrazić, co by się stało, gdybyśmy nie zareagowali.
Your fault!
Nie, to nie tu. Eee, dobra, weźmy tą broń.
Stop wriggling!
Chociaż wolałbym z niej nie skorzystać w sumie. Chociaż, kurde, mogliśmy jej nie wziąć już w sumie. A już, dobra, jak już wzięliśmy, to już nie ma odwrotu.
It's really good, Alice.
That's enough! Leave her alone.
What the fuck you do? Put down the gun and get the fuck out of here. That's an order!
No! I want you to leave her alone.
You want? What do you mean you want? What are you gonna do? You gonna shoot me? Is that it? Are you gonna shoot a human? You seem to have a problem. I think we need to fix that.
Watch out, Kara!
Come here, bitch.
Zwyrodnialcu.
Stop, Dad! Don't hurt her! Leave her alone!
You do as I say!
Skurwysyn jest pod wpływem tych narkotyków, także nawet rozbita ręka go nie martwi. Cholera. Żałuję, że wziąłem tą broń. Kurczę, no cholera, no. Nie, nie, szczerze mówiąc, bardziej myślałem, że my będziemy mieli może jakiś wybór, że... A, nie wiem. No z broni jeszcze nie korzystałem, ale widzę, że to jest bardzo zła ścieżka. Kiedy dojdziemy do fabularnego momentu, to wam wspomnę, dlaczego wybranie tej broni było złym pomysłem. Hmm. Dobra, nieważne. Znaczy ważne, ale w sumie ważniejsze jest bezpieczeństwo dziecka. No dobra, no to była świnia, menda i erosoman, no ale... Ale nie chciałem go zabijać, szczerze mówiąc, no. O, właśnie, gdybyśmy nie wzięli pistoletu... Co? Co? Czemu? Co to tu jest za ścieżka, której ja jeszcze nie znam? Hm. Co? Chwila, moment. Co tu się dzieje? Nie wiem, co to tu jest jeszcze za inna ścieżka. Hm, ciekawe.
Ale tak teraz chcę też to analizować, jak tu z wami gram, żebyście to po prostu widzieli. A czasami samemu przechodząc, to ja mówię, ja tą grę przechodziłem kilka razy, ale prawdę mówiąc, <laughs> praktycznie za każdym razem tak samo, bo to mi się wydawało, że to będzie tak najlepiej. Tak, ale kiedyś tutaj właśnie tak postanowiłem zobaczyć raz, co się stanie, jak nie zostaniemy defektem, czyli w tym momencie, kiedy tam no było, że a idź na górę, nie? A jakbyśmy zostali, kilka minut się wtedy stoi w takiej w takim nieprzyjemnym bezruchu, on wtedy idzie na górę i po prostu ją zatłucze na śmierć. To jest mega straszne. I w ogóle wtedy też nie wiem, tak mi się wydaje, że on chyba wtedy też zabija Karę i w ogóle cały wątek Kary się wtedy kończy i w ogóle mamy, tak się fatalnie czujemy, taki, taki dołek moralny, że o nie, co ja w ogóle zrobiłem. I najciekawsze jest to, że nawet jak wychodzimy do menu, nie? Co tam jest ta dziewczyna, ona się nazywa Chloe, ale to już nieważne. Ta, ten android w głównym menu, on też nam potem będzie za każdym razem to wypominał, w sensie jak, jak mogłeś, przez ciebie Alice zginęła, czy ty nie wiesz, że czyny mają konsekwencje, coś, coś takiego, nie? Także to, to, to by był najgorszy wątek, no ale tutaj no, no było lepiej, ale cholera, no nie wiedziałem, że to się tak skończy. Wolałem wziąć z powrotem ten wątek, czyli ogłusz Todda, no po prostu w bójce tam ogłuszymy, uciekamy z pokoju, ale on się za chwilę tak ocknął i biegnie za nami, ale no mu tam uciekamy. Kara i Alice walczyły i uciekły, nie? A tutaj strzeliła do Todda, no nie chciałem tego tak potoczyć, no ale już trudno, no nie będziemy się bawić w wczytywanie, no gramy dalej po prostu, no.
That was by far the most boring party I've been to in the last twenty-five years. Every time I go to one of these, I ask myself, what the hell am I doing here? I hate cocktail parties and all the schmoozers that go there.
Well, it's a chance for all those people who admire your work to meet you.
Yeah, yeah, yeah. No one gives a damn about art. All they care about is how much money they're gonna make out of it. Come on, let's have a drink. Oh, the excitement of this whole thing has made me thirsty.
Tak, no i tutaj wracamy znowu do Markusa. Ale moi drodzy, to już sobie będziemy znów robić w kolejnym odcinku, także dziękuję wam do, za oglądanie i zapraszam was do... Muszę tą końcówkę poprawić jakoś, no. Ale do, zapraszam was do następnego odcinka. Cześć!